Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na tarota tygodniowego. Sprawdzimy, jaki będzie tydzień od 26 czerwca do 2 lipca dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Baran, co się może wydarzyć do 2 lipca? Co się może wydarzyć u osób spod znaku barana do 2 lipca? Baran do 2 lipca. <clears throat> Ok, jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, karta wieży pokazuje, że coś niekoniecznie pójdzie po Waszej myśli. Powinniście się spodziewać takich niezapowiedzianych, dość negatywnych sytuacji. Tutaj karta pokazuje jakieś przepychanki, jakąś walkę, pokonywanie konkurencji, być może też i zwrócenie się do osoby, która ma dużą wiedzę w danym konkretnym temacie. Te przepychanki też mogą być właśnie z osobą, która jest w jakimś tam stopniu autorytetem. Te tak jakby właśnie różnice zdań mogą też dotyczyć na przykład jakichś kwestii takich religijnych. No tu ewidentnie karty pokazują osób spod znaku barana, że do tego 2 lipca będziecie tak jakby w ferworze walki, że nie wszystko idzie po waszej myśli, coś się nagle dzieje, co wymusza u was pokazanie, że jesteście lepsi od innych, tak jakby właśnie walkę z osobą, która jest jakimś takim autorytetem. To teraz osoby spod znaku byka. Sprawdzimy, czego wy się możecie spodziewać w przyszłym tygodniu. Byk, co się może wydarzyć od 26 czerwca do 2 lipca u osób spod znaku byka. Byk, co się może wydarzyć do 2 lipca? Byk, co się może wydarzyć do 2 lipca u osób spod znaku byka? Byk do 2 lipca. No tutaj karty mogą wskazywać na takie sytuacje stricte zawodowe. Karta pokazuje, żebyście się trzymali swoich zasad, swoich reguł. Jeżeli macie jakąś taką historię, jakąś taką sytuację, która wymusza na Was właśnie zrobienie czegoś innego niż Wy macie tak jakby w swoich jakichś takich zasadach, jakichś takich swoich przekonaniach, to tutaj karty pokazują, żeby się właśnie tego trzymać. Tutaj możliwe są też różnego rodzaju tak jakby przewartościowanie, jeżeli właśnie chodzi o te kwestie na przykład zarobkowe, Może być taka sytuacja, że ze względu właśnie na kwestie zawodowe zostaniecie zmuszeni do tak zwanego zaciskania pasa, bo mi karta czwórki monet właśnie bardzo często pokazuje tego typu sytuacje, że należy oszczędzać, że należy pilnować tego, czego się dorobiliście. Jest to właśnie też bardzo dobry tydzień dla osób, które szukają pracy, pod warunkiem, że tak powiem, nie będą miały zbyt dużych wymagań. I powinniście wiedzieć, na ile się cenić, powinniście tak jakby nie odbiegać zbytnio takim normom wynagrodzeniowym, jeżeli chodzi właśnie o zbyt dużą pensję lub też zbyt małą. Tutaj też jest to tydzień, w którym jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, macie szansę poznać mężczyznę do takiego stałego, poważniejszego związku. Ten mężczyzna może być kimś z Waszych poprzednich wcieleń, o czym może tutaj mówić karta sądu ostatecznego. Ten mężczyzna może Wam się wydać kimś takim właśnie bardzo stanowczym, surowym, osobą właśnie taką jakby z zasadami. Ale tutaj no, ewidentnie karty pokazują, że ta cała sytuacja, która będzie miała miejsce w przyszłym tygodniu, jest taką sytuacją, takim wydarzeniem bardzo przeznaczeniowym. Może poczujecie, że Wy już kiedyś byliście w takiej sytuacji lub też po prostu właśnie mieliście kontakt z tym konkretnym mężczyzną. To teraz bliźnięta. Sprawdzimy, jaki dla Was będzie przyszły tydzień. Bliźnięta. Co się może wydarzyć do 2 lipca u osób spod znaku bliźniąt. Bliźnięta. Tydzień do 2 lipca. Co się może wydarzyć? Jaki będzie ten tydzień? Bliźnięta. No tutaj karty mogą wskazywać na różnego rodzaju flirty, romanse, jakieś takie przygody jednonocne. Będziecie mieć później takie dylematy, będziecie się zastanawiać, co dalej z tym fantem zrobić. Tutaj jest takie jakby duże pożądanie, bardzo duże takie uczucia powodujące, że ktoś tu nie może się komuś oprzeć. Jest takie magnetyczne przyciąganie. Karty też mogą mówić o takich sytuacjach, które się dzieją właśnie na jakimś wyjeździe, w trakcie jakiegoś wyjazdu, że Wy możecie kogoś takiego poznać, na kim Wy wywrzecie takie bardzo duże wrażenie, bądź też Wy nie będziecie w stanie się oprzeć tej osobie i z tego względu później będą tutaj jakieś takie dylematy, nie będziecie potrafili podjąć jakiejś konkretnej decyzji, być może też nie będziecie chcieli tak jakby zobaczyć, że jest jakieś inne wyjście z tej sytuacji, która się Wam przydarzyła. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o bliźnięta, no ewidentnie tydzień taki romansowy, jakiś taki wyjazdowy, gdzie czujecie tak wewnętrznie, że Wy macie jakąś taką bardzo dużą wewnętrzną moc. To teraz raki.
Zobaczymy, co tutaj u raków. Rak, co się może wydarzyć do 2 lipca? Rak, tydzień do 2 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku raka? Rak, tydzień do 2 lipca. Co się może wydarzyć? No tutaj karty mogą wskazywać na takie sytuacje, w których na przykład staracie się o jakiś kredyt, o jakąś zapomogę finansową. Jakiś mężczyzna chce Wam pomóc finansowo, tutaj jak najbardziej zacznie się coś nowego. Jest jakiś taki nowy projekt, jest jakiś taki moment, którym jest taką jakby nadzieją na lepsze jutro. Tutaj też mogą być różnego rodzaju kwestie, na przykład stricte ciążowe, tak więc uważajcie, jeżeli nie idziecie w tym kierunku. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, macie szansę poznać właśnie dobrze sytuowanego mężczyznę, gdzie tu będzie takie bardzo duże przyciąganie fizyczne. Tak więc jeżeli chodzi o osobę spod znaku raka, no to ewidentnie bardzo pozytywny tydzień, gdzie bardzo dużą rolę odgrywa mężczyzna, dobrze sytuowany, gdzie wreszcie coś zaczyna się dziać, coś takiego bardzo pozytywnego dla Was. To teraz lwy. Sprawdzimy, co tutaj u Was w przyszłym tygodniu. Lew, co się może wydarzyć do 2 lipca u osób spod znaku lwa? Lew, tydzień do 2 lipca. Co się może wydarzyć? Lew, tydzień do 2 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku lwa? No tutaj karty pokazują jakieś szanse, jakieś możliwości, które możecie usłyszeć na jakiejś imprezie, na jakimś wyjściu. Będzie moment jakiegoś opijania, świętowania czegoś, może jakiejś nowej umowy, jakiegoś nowego projektu. Z tym, że tutaj możecie poczuć się wykorzystani, oszukani, że ktoś może tutaj wykazać się jakimś podstępem w stosunku do Was. Tak więc, jeżeli chodzi o osobę spod znaku lwa, uważajcie tutaj na kwestię jakichś takich nagłych, szybkich propozycji, szybkiego zarobku, jakichś takich inwestycji, które no, nie do końca mogą być czymś dobrym dla Was. Tutaj też uważajcie na różnego takiego rodzaju inwestycje w jakieś takie właśnie przedsięwzięcia imprezowe, jeżeli chodzi na przykład o jakieś większe wydatki na jakąś imprezę, z tego względu, że tutaj właśnie ktoś może chcieć Was w jakiś tam sposób wykorzystać. To teraz panny. Zobaczymy, co tutaj u Was.
Panna, co się może wydarzyć do 2 lipca u osób spod znaku Panny? Panna, tydzień do 2 lipca, co się może wydarzyć? Panna do 2 lipca, co się może wydarzyć? Panna do 2 lipca. No tutaj karty pokazują, że w przyszłym tygodniu będą takie sytuacje, które spowodują, że poczujecie się tak jakby zagrożeni, że będziecie musieli się zmierzyć ze swoimi jakimiś strachami, obawami, możecie coś przeoczyć i ta cała sytuacja będzie wymagała od Was większej pracy, tak jakbyście ze względu na coś, czego Wy tak naprawdę się boicie, zostaniecie poniekąd zmuszeni do tego, żeby się bardziej wykazać, żeby tak jak powiedziałam, żeby włożyć większą tak jakby energię w coś, nad czym musicie w dalszym ciągu popracować. Tutaj też mogą tak jakby mogą ujść waszej uwadze jakieś takie kwestie związane właśnie z pracą. Tutaj karta Księżyca może mówić o tym, że jest w waszym otoczeniu osoba, której nie do końca ufacie, osoba, której być może się w jakiś sposób boicie. Przez tę osobę, przez zachowanie tej osoby możecie nie zauważyć czegoś bardzo istotnego, co może spowodować, że wniesiecie się na jakiś taki level wyżej, jeżeli chodzi o różnego rodzaju dziedziny życia. Tutaj karty też mogą mówić o takich sytuacjach, w których Wy odwracacie wzrok od kwestii, które właśnie mogą wnieść Was na level wyżej, ze względu właśnie na Wasze tak jakby negatywne myśli, negatywne przeczucia, ze względu właśnie na różnego rodzaju obawy, które bardzo w przyszłym tygodniu mogą wyjść na światło dzienne i przez to mogą Was ominąć jakieś takie kwestie rozwojowe. To teraz wagi. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten przyszły tydzień. Waga. Tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku wagi? Waga do 2 lipca. Co się może wydarzyć? Jaki będzie ten tydzień dla osób spod znaku wagi? No tutaj karty pokazują jakieś kwestie ewidentnie uczuciowe. Możliwe jest jakieś zakochanie, miłość od pierwszego wejrzenia. W trakcie jakiejś imprezy, gdzie tak naprawdę może być taka sytuacja, że kogoś poznacie, ale później stwierdzicie, że nie zasługujecie na tę osobę, że nie dorastacie tej osobie do pięty, że ta osoba jest kimś tak jakby ważniejszym, lepszym od Was. Tutaj karty też mogą mówić o kwestiach, gdzie na przykład się z kimś godzicie. I to właśnie będzie jakiś taki powód do świętowania, do opijania. I też będą takie kwestie, które będą powiązane z tak jakby dużymi wydatkami, że być może te pogodzenie, te zejście się ponownie będzie związane tak jakby z większą inwestycją aniżeli wcześniej. W każdym bądź razie tutaj, jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, ten tydzień do 2 lipca będzie naznaczony uczuciami. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to śmiało wychodźcie do ludzi, bo właśnie na jakimś imprezie, w jakimś takim towarzystwie, w jakimś takim momencie świętowania, opijania macie szansę się po prostu w kimś zakochać, ale tylko właśnie nie patrzcie na tę osobę przez pryzmat tego, że na przykład wy jesteście zbyt tak jakby niedowartościowani, że ta osoba na przykład na Was nie spojrzy, że nie jesteście w typie tej osoby, bo tutaj karty bardziej mogą właśnie wskazywać na Wasze odczucia w stosunku co do tej sytuacji. To teraz skorpiony. Zobaczymy, co tu u skorpionów. Skorpion, tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Co się może wydarzyć do 2 lipca u osób spod znaku skorpionów? Skorpion, tydzień do 2 lipca. Co się może wydarzyć? Skorpion. No tutaj karty mogą pokazywać jakieś kwestie takie depresyjne. Kwestie powiązane z jakimś romansem, z jakimś takim związkiem, relacją trzymaną w ukryciu, że ktoś tu jest taki bardzo destrukcyjny, despotyczny, osobę z dużymi nałogami, osobę, która może trzymać Was w tak zwanej złotej klatce, osobę, która ma w pewien sposób nad Wami jakąś władzę. No tutaj ewidentnie te karty wskazują na jakieś takie bardzo negatywne Wasze samopoczucie. Właśnie być może ze względu na to, że kogoś zdradziliście, ze względu na to, że może tkwicie właśnie w takiej relacji, w takim związku, gdzie tak naprawdę chcielibyście to wszystko zakończyć, ale ta osoba ma zbyt dużą władzę nad Wami. Tak więc tutaj na przykład, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to uważajcie, kogo poznajecie w przyszłym tygodniu, z tego względu, że tutaj może być więcej problemów niż przyjemności związanych właśnie z tą nowo poznaną osobą. To teraz strzelce. Sprawdzimy, co tu u Was w przyszłym tygodniu może się wydarzyć. Strzelec, tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Strzelec od 26 czerwca do 2 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Strzelca?
No tutaj karty pokazują jakieś kwestie zawodowe, pracowe, jakiś smutek, łzy, rozpacz. Coś będziecie musieli tak jakby przełożyć, na czym się dłużej zastanowić, przespać się z tak zwanym problemem. Jeżeli jesteście osobami, które szukają pracy, no tutaj karty nie pokazują pozytywnie zakończonej historii. Jeżeli aktualnie pracujecie, to tutaj karty właśnie pokazują, że w miejscu pracy mogą Was spotkać jakieś takie nieprzyjemności. Coś, co może spowodować nawet i chorobę, lub też jakąś taką sytuację, gdzie będziecie chcieli po prostu odpocząć od miejsca pracy. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karty ewidentnie ostrzegają przed jakąś taką dość nieprzyjemną sytuacją, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. To teraz koziorożce. Sprawdzimy, co tam u Was. Koziorożec, tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Koziorożec, tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Koziorożec, tydzień od 26 czerwca do 2 lipca. Co się może wydarzyć u koziorożców? No tutaj karty mogą mówić o jakimś wyjeździe, jakiejś podróży, która może Was, że tak powiem, kosztować więcej niż zakładaliście. To będą jakieś jeszcze dodatkowe wydatki, jakieś takie niespodziewane wydatki. Coś może Was przerosnąć. Karty też mogą mówić o kwestiach związanych z zakupem na przykład jakiegoś samochodu, motocykla, że tutaj będzie trzeba jeszcze dołożyć. Tak więc jeżeli chodzi o koziorożce, te karty ewidentnie pokazują, że ze względu na jakiś wyjazd będziecie musieli jeszcze, że tak powiem, wyskoczyć z pieniędzy, bo będą jakieś takie niezapowiedziane dodatkowe wydatki. To teraz wodniki. Zobaczymy, co tutaj u Was. Wodnik. Co się może wydarzyć od 26 czerwca do 2 lipca u osób spod znaku wodnika. Wodnik od 26 czerwca do 2 lipca. Co się może wydarzyć u wodników? Tydzień do 2 lipca. Wodnik. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, karty mogą tutaj mówić o jakichś kwestiach stricte finansowych. Na przykład poprosiliście o podwyżkę, poprosiliście o awans, jesteście w trakcie załatwiania jakiegoś kredytu. To tutaj jest jakby takie rozżalenie, smutek, jakieś takie bóle głowy, jakieś takie bardzo negatywne samopoczucie ze względu właśnie na tę sytuację około finansową. I te karty pokazują, że czegoś Wy tak naprawdę możecie nie zauważyć, czegoś nie jesteście w stanie dostrzec. Być może też tak naprawdę coś bardzo ważnego umknie Waszej uwadze. Tutaj karty też mogą mówić o jakichś kwestiach związanych z mężczyzną, z Waszym mężczyzną, że on będzie takim powoderem Waszego gorszego samopoczucia. Tutaj karty też ogólnie pokazują, że mogą Was w przyszłym tygodniu czekać jakieś takie większe, poważniejsze wydatki, czegoś takiego, czego Wy się tak naprawdę nie spodziewacie, a co właśnie będzie miało duży wpływ na Wasze ogólne samopoczucie. I tutaj też uważajcie, żebyście nie przegapili jakichś takich ważnych, na przykład kwestii opłaty, kwestii jakichś ważnych dokumentów finansowych, żebyście po prostu czegoś nie przeoczyli, bo to później może właśnie powodować u Was tak zwany ból głowy. I jeszcze tylko osoby spod znaku ryb. Sprawdzimy, co tu u Was. Ryby, co się może wydarzyć do 2 lipca? Ryby, co się może wydarzyć u osób spod znaku ryb do 2 lipca? Ryby, tydzień do 2 lipca, co się może wydarzyć? Ryby, tydzień do 2 lipca, co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują jakieś blokady. Duże blokady ze względu albo na jakieś kwestie finansowe, ze względu na jakieś duże pieniądze, ze względu na mężczyznę, który ma w pewien sposób jakąś władzę nad waszą rodziną. Bo ta cała sytuacja, która się dzieje, powoduje właśnie te blokady, dotyczy waszej rodziny, twojej rodziny, może dotyczyć twojego najbliższego otoczenia, może dotyczyć również twoich zwierząt, bo tutaj też na tej karcie dziesiątki kielichów macie psa, tak więc to też tyczy się tego wszystkiego, co jest dla Was ukryte pod tym słowem rodzina. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj powinniście się nastawić na jakieś takie cięższe chwile, na jakieś takie historie nie do przeskoczenia powiązane właśnie z dużymi pieniędzmi, które dotyczą Waszej rodziny. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na ten najbliższy tydzień. Oczywiście wszystkim życzę udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!